Siemanko, słuchajcie, postanowiłem wrócić do korzeni, czyli wrócić do jeżdżenia po mieście i pierdolenia głupot. A tak na poważnie, e, właśnie tak postanowiłem. <laughs> Tutaj nie ma nic innego. Słuchajcie, e, dawno mnie w tej formie jakby nie było, a od tego zacząłem, czyli od e, jeżdżenia sobie po mieście i mówienia, co jest grane. Słuchajcie, ktoś, kto pierwszy raz jakby na ten filmik trafił, to pewnie może się zastanawiać, dlaczego nie siedzę w bardzo jasno oświetlonej kabinie, nie świecę swoim ryjem i nie sadzę komplementów, a przede wszystkim dlaczego wyrażam się w ten, a nie inny sposób, e, używając oczywiście wulgaryzmów, e, jak trzeba, a jak trzeba to mówienia tak jak się należy, kulturalnie, spokojnie i w ogóle. Słuchajcie, powiem wam tak, e, co się od tego momentu zmieniło, kiedy, e, że tak powiem, tak nagrywałem? No sporo, no jak już ktoś tam pewnie zauważył, e, rok sobie działam sam jakby dla siebie, bez żadnego kondona nad głową. Dodatkowo, jak widzicie i oglądacie moją stronę, to widzicie, że faktycznie się dzieje. Słuchajcie, kiedyś pewien jegomość, którego tu serdecznie środkowym palcem pozdrawiam, stwierdził, że jestem sfrustrowanym alkoholikiem, który szuka atencji. No kolego, ty mnie dzisiaj kopiujesz, bo zamiast siedzieć w tej swojej pięknej kabinie, to chodzisz i pokazujesz ludziom, jak się maluje w garażach. A pewnie ja nadal jestem obiektem drwin u ciebie w pracy, kiedy sobie wszyscy zasiadacie do kawki i pijecie. Kto ma wiedzieć, ten wie, chuj panu w skarpetkę. Nie powiem twojego, twoich inicjałów, żeby ktoś, nie daj Boże, ode mnie do ciebie nie trafił. Także jak se kurwa śmiejesz się, to się śmiej dalej, kolego. A co u mnie? No powiem wam tak, może i byłem sfrustrowany a propos takich sytuacji, może i nie. Prawda jest też taka, że to trochę frustrujący kraj z frustrującym zawodem na, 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 na czele. Słuchajcie, jak to dalej będzie wyglądać, jeśli chodzi o moją osobę? No powiem wam tak, będę robił to, co robię, staram się robić fajne samochody. Już wkrótce sobie zobaczycie dwa tysiące dwa. O dziwo, kurwa, jakiś taki strasznie duży wysyp się tych dwa tysiące dwa zrobił, odkąd ja zacząłem tłuc swoją. Oczywiście, kurwa, nikt mnie nie przebije, dlatego że skala uszkodzeń, jeśli chodzi o ten samochód i wymienionych elementów, jest duża. To nie jest samochód robiony po łebkach, tylko bardzo szczegółowo. Zawsze można by było trochę więcej jakby w, w, wdrążyć się w temat, aczkolwiek właściciel jest zadowolony. Ja mam poczucie tego, że ten samochód wytrzyma bardzo długo i, i tak to ma w sumie wyglądać i, i, i tego się trzymajmy, będzie zajebiście. Oczywiście słuchajcie, będziecie mogli go sobie zobaczyć na German Feście, ja już gdzieś tam chyba o tym mówiłem, tak żeby sobie podejść, pomacać, zobaczyć, co ten oszust robi. Zresztą podobną akcję zrobiłem w zeszłym roku. W zeszłym roku to polegało na tym, że No, wystawiłem samochód, który nie polerowałem, który malowałem w szopie. Wystawiłem sobie go na widok publiczny na dosyć dużej imprezie motoryzacyjnej. Oczywiście był tam Budda też, ale ja sobie obiecałem, że jemu autografu nie dam. Słowa dotrzymałem, nie dostał ode mnie autografu, ale byłem też tam ja. Mógł ktoś przyjść, dać mi wpysk, ewentualnie sobie popatrzeć, jaką spierdolinę wytworzyłem. No było parę osób, przywitało się i tak dalej. Słuchajcie, fajnie się robi, jak nie ma się bata nad głową. Ja z wieloma kolegami piszę jakby po godzinach, piszą do mnie z jakimiś tam swoimi problemami, spostrzeżeniami. Piszcie dalej, słuchajcie, ja jestem osobą, która nie lubi świecić ryjem, dlatego ta forma może kogoś zdziwić, kto pierwszy raz tutaj zajeżdża, ale od świecenia ryja to są inni, o których wcześniej dzisiaj w tym filmie wspomniałem. No, ktoś lubi świecić ryjem, a ktoś nie. Za to kiedyś, powiem wam, była taka sytuacja, kiedy pojechałem na szkolenie z pewnej firmy i było wszystko cacy, póki się nie odezwałem. <laughs> Jak już się odezwałem, to kolegę tutaj pozdrawiam. Pozdrawiam cię serdecznie, pewnie wiesz, o kim mówię. Adamie, pozdrawiam cię. Dopiero jak otworzyłem ryj, skapnął się, że to ten wariat, który sfrustrowany, pijany wariat, który robi filmiki na YouTubie. No, słuchajcie, i tak ma być, tak ma zostać. Macie widzieć fajną robotę i zawsze pamiętajcie, zawsze, nie wiem kiedy odpiszę, ale zawsze jak macie jakiś problem, jeśli chodzi o lakiernictwo, to postaram się wam pomóc. Też myślę kiedyś w przyszłości, wiecie, jak się ten temat trochę rozwinie, będę miał trochę więcej przestrzeni wokół siebie i możliwości, to chciałbym zrobić takie poważne filmiki pokazujące ten fach, jak co robić i tak dalej, bo powiem wam szczerze tak, możecie koledzy mówić, że tak nie jest, ale odkąd zacząłem się udzielać na tych stronach, ten skamieniały, pierdolony zawód troszeczkę drgnął, troszeczkę chyba zmobilizowałem towarzystwo, a zmobilizowałem na pewno dlatego, że widzę motywy, które ja wprowadzam u kogoś innego, więc tak samo jak i ten jeden z samego początku delikwent, który nagle się wziął za uczenie wszystkich dookoła, jak to się robi, w przerwach oczywiście reklamowych, bo, bo ten człowiek to żyje tylko reklamami i wam by sprzedał iglo nawet na środku Antarktydy. Także słuchajcie, wzięliście się koledzy, ruszyliście do przodu, troszkę to, że tak powiem, się rozbujało, niektórym pomogłem, może dlatego, że się gdzieś tam pokazałem, strasznie tego dużo widać na TikToku, na Facebooku, pokazujecie swoją robotę i tak trzeba. Słuchajcie, moim głównym zajęciem jest jedna rzecz: pracować dla siebie, robić fajne samochody i rozpierdolić ten skamieniały, jebany zawód, w którym kurwa wszyscy by tylko chcieli, żebyśmy robili za darmo, najlepiej kurwa za dobre słowo i poklepanie po plecach.
Jeśli moja osoba sprawi to, że tak się stanie i moi następcy, następne pokolenia będą zarabiać tak godnie, jak ja bym chciał robić, to wtedy Artur się zawinie, spierdoli i tak dalej. Bo słuchajcie, tylko mi o to chodzi, dlatego że te całe gówno, ten cały fach od iluś stron, od iluś stron to poznałem. Oczywiście było mi to zarzucone wielokrotnie gdzieś tam przez kogoś, że jestem zbyt, zbyt agresywny, że jestem zbyt sfrustrowany, że tak nie jest, że tylko mnie to spotyka, że to, co zmieniam, te, te prace, co tak zmieniam, to dlatego, że jestem chuj niepracownik. Tak, tak, tobie też to, kolego, kurwa, zapamiętam takie słowa, bo co, może będą u ciebie dwadzieścia lat w firmie robić i będziesz ich dymał jeden z drugim. Nie, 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 nie. Pierwsza jest świadomość, z pracy ma być radość, z pracy mają być pieniądze i tak jak mnie dawno nie było, taki, taki jeżdżony filmik, tak macie. Słuchajcie, wszystko idzie w dobrym kierunku. Ja chcę coraz fajniejsze auta pokazywać i, i z tym się wam, z wami dzielić. I kasować te zasrane, kurwa, układy z dawnych lat, robienia za dobre słowo i brania, kurwa, lakiernika pod włos, bo ile byś nie wziął, kurwa, to odpowiadasz za to i ma być zajebiście. Nie, nie, słuchaj, jeden z drugim, ma być, kurwa, dobrze, jak dobrze zapłacisz, a będzie chujowo, jak będziesz chujowo płacił. Także słuchajcie, dawno mnie nie było, może warto powrócić do tych form. Co, co o tym myślicie? Powiedzcie w komentarzach, bo jak ktoś dojedzie oczywiście do końca, bo kiedyś, kiedyś jakby to było moje główne zajęcie, jeżdżenie i marudzenie. Chociaż powiem wam tak, ze wszystkim już czuję się, że powiedziałem wszystko, co, co można tylko powiedzieć, więc i o hejterach było, i o chujowych pracodawcach, o najgorszych typach klientów, ale słuchajcie, życie nie znosi próżni, dużo ciekawych tematów zawsze się znajdzie. Jak coś, to sugerujcie. Sugerujcie przede wszystkim właśnie, czy taka forma pogadania sobie z wami odpowiada. No bo jeszcze raz wam powiem, nie jestem żadną twarzą, jestem strasznie niefotogeniczny, a poza tym nie zależy mi kurwa na sławie. Wolę być pytany w sklepie, chyba znam skądś ten głos. Nie, nie, pani się pomyliła. No i tyle. Na razie.